Power Miners to jedna z najlepszych serii LEGO. Oczywiście dla mnie, ale to chyba wiadome, że na moim kanale wyrażam swoją, a nie kogoś opinię. Dlatego też koniecznie chciałem coś zbudować w tej tematyce i jak szybko się zorientowałem w tym roku, nadarzyła się do tego idealna okazja. Tak też wraz z członkami oraz sympatykami Stowarzyszenia Zbudujmy To stworzyliśmy 3-metrowego kolosa, którego zaprezentowaliśmy na tegorocznych targach hobby obok wielu innych niesamowitych konstrukcji. Końcowo w projekcie wzięły udział 4 osoby oprócz mnie, czyli Pabblo Brickasso, Riventer, Wolny Klocek oraz Matthew. Linki do ich social mediów macie oczywiście w opisie. Samą moją część jeszcze ostatni raz powiększyłem, dodając chociażby Kryształowego Króla, ale no o tym opowiem później. Teraz pozwólcie, że omówię to, co zrobiła reszta kolabowych kolegów. Jednocześnie opowiem nieco o zamyśle całej makiety. Więc historia jest bardzo prosta. Górnicy wydobywają kryształy i przełożą je na lewą stronę, gdzie to mają swoją główną bazę. To dlatego tym bardziej w tą lewą stronę będziemy się kierować, tym mniej znajdziemy tam kryształów, bo zostało ono już po prostu w większości wydobyte. Natomiast po prawej stronie znajdziemy ich znacznie więcej w sporych zbiorowiskach. No dobrze, to w takim razie zacznijmy teraz omówienie od końca, czyli 32 study wykonane przez Mefiego. Przedstawiają one swego rodzaju przedłużenie i wygładzenie mojej kryształowej ściany, co myślę, że naprawdę tutaj bardzo fajnie wygląda. Oprócz minerałów pojawił się jeszcze mały mech oraz malutki staw lawy z easter eggiem w postaci Golluma. Takiego znacznie lepszego Golluma. Do tego pożyczyłem ją Termoroxa na czas wystawy, bo wygląda on moim zdaniem to naprawdę bardzo dobrze. Następnie mamy pracę Riventera w postaci genialnego, sporego mecha. Riventer już wcześniej prezentował jego, dokładnie na swoim Instagramie, do którego to posta oczywiście też zostawiam wam link w opisie. Ogólnie wygląda on super, ze swoim wiertłem, posturą oraz tą ruchomą rąsią, która to pokazywała ciekawy gest mojemu królowi skalniaków, gdy to znajdował się na wystawie. Sam mech też, jako że Riventer nie zbudował żadnego terenu, znajdował się na mojej części kolaba podczas wystawy. Dobrze, następnie od lewej strony łączyłem się z Pablem Brickasso, który to zbudował 96 cudów terenu. Doprawdy duży kawałek. Przez to też znajdowało się u niego sporo ciekawych detali. Po pierwsze od razu zauważalna przepaść, z której to wychodzą mniejsze, jak i też te większe skalniaki, atakujące naszych górników od tyłu. Nad całą zaś przepaścią znajduje się kolejka linowa, która to służy do przewożenia kryształów. Kolejka ta jest przerobionym zestawem o numerze 8709. Najważniejszą w niej wprowadzoną zmianą jest oczywiście jej zmotoryzowanie. Kryształy wylatują z taśmy, która to w zamyśle transportuje kryształy z innych tuneli jaskini, te zaś wlatują do odpowiedniego zbiornika, przejeżdżają nad przepaścią, po czym spadają do pomarańczowego kontenera. I co? To tyle? No nie do końca. Kontener ten ma bowiem fałszywe dno. Tak w sumie to nawet nie ma w ogóle dna. Więc kryształy tam wlatują, zjeżdżają na sam dół makiety, po czym zmotoryzowana kolejka tłem makiety transportuje je z powrotem do taśmy. I tak cykl się zapętla. Dzięki temu kolejka nie potrzebowała ciągłej uwagi w kwestii ręcznego dosypywania i wysypywania kryształów. Dobrze, ale oprócz samej kolejki warto też wspomnieć o bardzo fajnym pojeździe transportowym zbudowanym przez właśnie Pabbla, który to wyszedł mu w mojej opinii bardzo dobrze. Sam pojazd zaś stał bardziej na części ostatniego ze członków tego kolaba, czyli Wolnego Klocka. Wolny Klocek skupił się na budowie w miarę bezkryształowych skał, śladów pojazdów oraz mniejszej bazy, czyli na elementach, które to moim zdaniem bardzo fajnie tutaj dopełniły cały kolab. Dodatkowo pozwoliło nam to na nieco lepsze rozłożenie wszystkich pojazdów, ponieważ wcześniej był tam dosyć spory ścisk, aż zbyt duży ścisk. Dobrze, i to tyle jeżeli chodzi o pracę chłopaków. Jestem mega zadowolony z tego, jak nam całość się połączyła i ogólnie z tego, jak wyszedł nam ten projekt. Dziękuję jeszcze raz za to, że zdecydowali się oni w nim uczestniczyć. Pamiętajcie, linki do ich social mediów macie oczywiście w opisie tego filmu. A teraz przejdźmy do omówienia mojej części tego kolaba. Ostatecznie długość mojej części tego kolaba wynosiła 192 study. Jest to ponad połowa całego projektu. A zdarzyło się tak dlatego, że jak pewnie wiecie z moich innych materiałów, bardzo lubię tę serię. Plus całość jeszcze przed wystawą, jak wspomniałem, powiększałem, więc końcowo taki, a nie inny metraż mi wyszedł. Przez to też moc Power Miners jest zdecydowanie jednym z moich największych projektów ever. Ale może omówmy sobie to, co zbudowałem nowego, bo w ostatnim odcinku mówiłem, że całość już zakończyłem. Otóż nie zakończyłem całości, a było to kłamstwo z mojej strony, co nawet w końcówce mojego ostatniego odcinka zasugerowałem. Ale do konkretów. Po pierwsze, zrobiłem kilka pierdółek, jak dorobienie dwóch lamp oraz dopakowanie grzbietów Tremoroxa oraz Geolixa, by wyglądali na taki bardziej chunky. Następnie natomiast zabrałem się za naszego króla kryształów. W oryginalnym zestawie wyglądał on moim zdaniem słabo. Taki chuderlak, co nie pasowało mu w porównaniu do choćby Geolixa. Mało tego, za dzieciaka, jako jedyny nie podobał mi się on z całej serii Power Miners. Dziś doszłoby do niego kilka zestawów, ale kiedyś był on wyjątkiem. Dlatego też, jak domyślacie się, od początku chciałem jego zbudować samemu, mając własną wizję, którą próbowałem odzwierciedlić. Dlatego też, podobnie jak Geolix czy też Tremorox, ma on zaburzone proporcje ciała, długie ręce i krótkie nóżki. Trochę się z nim męczyłem, ponieważ w pewnym momencie wyglądał on jak robotyczny tytan z Warhammera 4000, ale całość końcowo poprawiłem. Do tego, jak widać, jest on też nieco bardziej muskularny, jednocześnie jego głowa jest dość nisko usadzona. Użyłem ją oczywiście z oryginalnego zestawu, jednak zamiast jasno-szarych kłów przyczepiłem jej kryształy na głowę. No właśnie, bo same kryształy, jak zauważyliście, są różnokolorowe, gdzie to w oryginalnym secie były tylko neonowo przezroczysto-zielone. Powód tego wytłumaczę później, gdzie to przedstawię też moją wizję na to, jak dorastają i ewoluują skalniaki. Teraz natomiast zajmę się budową terenu. Oszczędziłem wam jednak pokazywania kolejny raz etapów budowy tych skał, bo jest to praktycznie to samo, co zrobiłem wcześniej. W sensie, wiadomo, teraz jest tu znacznie więcej kryształów, nieco inaczej jest to wszystko ułożone, ale basically buduje się to mniej więcej tak samo. To w tej części makiety wykorzystałem wszystkie moje pozostałe w kolekcji kryształy. No dobrze, na koniec może zostało mi z 14 sztuk, ale je ostatecznie wrzuciłem do tego tutaj pojazdu, by ta paka z tyłu wyglądała na nieco bardziej dopełnioną. Same rudy zaś zostały mniej więcej tak samo zrobione jak poprzednie, ale tym razem użyłem pojedyncze wedge czy też watchplate'y do kreacji nieco różniących się niektórych rud. Do tego dodałem jeszcze duże kryształy zbudowane z brików oraz tych małych piramidek 1 na 1. I ostatecznie, o ile budowy na tej części makiety było sporo, to nie miałem za dużo dodawania minifigurek. Oprócz króla umieściłem bowiem Tremoroxa i kilka pomniejszych skalniaków posilających się kryształami. A, no i easter egg. Jako że jest to ostatni odcinek, to stwierdziłem, że nie ma za bardzo sensu bawić się kolejny raz w tą zabawę odszukiwaniem easter egga, dlatego że tak czy inaczej nie będę w stanie nigdzie pokazać tej figurki, którą by taka wygrana osoba sobie wymyśliła. Dlatego też po prostu od razu wam powiem, gdzie jest ten easter egg i co przedstawia. Co pewnie zauważyliście, z przodu widać przekopującego się Steve'a z Minecrafta. Oczywiście w budowanej jaskini z Lego nie mogło zabraknąć jakiegoś nawiązania do Minecrafta. No dobrze, to tak wygląda moja ukończona część moca. I nadal nie mogę uwierzyć w to, jak duże to wyszło. Ogólnie jestem raczej zadowolony z tego efektu, ale więcej ujęć pokażę wam na koniec odcinka, a teraz wytłumaczę wam, o co mi chodziło ze wcześniej wspomnianą ewolucją skalniaków. Otóż zaczynamy od małych skalniaków. Te zaś przez ciągłe jedzenie kryształów rosną i zmieniają się w Tremoroxa, Geolixa lub też trzy inne wymyślone duże skalniaki. Wyobraźcie sobie po prostu Geolixa, ale niebieskiego, zielonego i pomarańczowego. Te większe skalniaki zaczynają jeść po pewnym czasie wszystkie kryształy, niezależnie od gatunku, do którego wcześniej należały. Przez takie działanie w końcu wyewoluują one, zamieniając się w króla kryształu. Król kryształów stanowi takiego swego rodzaju główną ochronę przed poważniejszymi zagrożeniami. Jednocześnie przez swój rozmiar nie zawaha się on zaatakować lub też gnębić słabszych skalniaków. Jego dieta składa się teraz z nie tylko kryształów, ale też ze skał. Na jego ciele cały czas rosną kryształy, które to, gdy zbyt się rozrosną, zaczynają od niego odpadać, po czym znów rosną kryształy i znów odpadają i tak w kółko i w kółko i w kółko całość się zapętla. Dzięki temu skalniaki muszą polegać tylko na naturalnych rudach. Ale to nie jest ostateczna ewolucja skalniaków, bowiem jest jeszcze coś potężniejszego, czyli Bóg kryształu. I nie, nie jest to żadne bóstwo, a został on tak nazwany przez ludzi. Dlaczego? Przez jego rozmiary. Gdybym miał jego zbudować teraz w skali minifigurkowej i postawić obok obecnego moca, to byłby on, no myślę, z ponad dwukrotnie wyższy. Bóg kryształów dorasta bowiem do kilkudziesięciu metrów wysokości. Przez tak ogromny rozmiar jego dieta teraz składa się tylko i wyłącznie z skał, nie licząc może pojedynczych kryształów, które zjada przez przypadek. Zjadając tak ogromną ilość skał, tworzy on nowe przejście, jak i też nowe jaskinie. Na jego plecach zaś wyrastają małe grudki kryształów, które gdy dojrzeją, zamieniają się w zwykłe małe skalniaki, które następnie odrywają się od ciała ich nosiciela i zaczynają żyć własnym życiem. A jak powstaje Bóg kryształów? Otóż król kryształów musi zjeść fragment głowy boga kryształów, gdy takowego znajdzie. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o moje pisanie lore do skalniaków. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Dla chętnych zapraszam do obejrzenia paru zdjęć i ujęć całego projektu. I co? To tyle. Collab Power Miners można oficjalnie uznać za zakończony. Teraz nadszedł czas, by powoli całość rozbierać i zacząć budowę nowych projektów. Mam nadzieję, że jeszcze lepszych, a możliwe nawet, że jeszcze większych. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie.
Teymir himlur ömmöld kennir heim og skanneren pilt val hér. Ein minne var um meilt her, ég þér, from kallir ásist jeder nér. Vorjar kallir, viltur vei hertos et honok med klórna tyr. Van vorjar beoft beisparkalorna.